Widzowie, w tym momencie jesteśmy w drodze. Jeszcze nie powiedziałem Jackowi gdzie, bo Jack Frost Bebech jest oczywiście z nami, proszę bardzo.
No właśnie, gdzie my jedziemy? Kazał mi wsiąść do samochodu, uruchomić silnik, spakować się i jechać w długą.
Dokładnie tak było, ale to już za chwilkę. Na starcie muszę powiedzieć, że jednak widz podesłał mi to na Instagramie, więc wielkie dzięki dla ciebie, przyjacielu. Pamiętaj, żeby subować ten kanał i zostawić tę łapkę w górę, bo to turbo ważne. I zapodał mega mocną historię, którą muszę ci powiedzieć.
Czemu widz ci wysłał coś? To już brzmi źle strasznie. Widzowie wysyłają same najgorsze rzeczy.
Dokładnie tak, a teraz słuchaj tego. Jest taki las, o którym nikt nie mówi głośno, ale każdy wie, że istnieje. Nie znajdziesz go na mapie, nie prowadzi do niego żadna droga z oznaczeniem, ale mimo to ludzie tam trafiają. Od lat krąży legenda, że to miejsce przyciąga śmierć, że ziemia tam przesiąknięta jest ludzkim milczeniem. Las morderców, tak mówią. Nie dlatego, że ktoś tam kiedyś zginął, ale dlatego, że to właśnie tam zwozi się ciała i zakopuje. Głęboko.
Co? Jak do lasu jakiegoś zaginionych osób na dodatek?
Dokładnie tak, ta historia od razu mi się spodobała, więc jak tylko zobaczyłem tą wiadomość, stwierdziłem, że musimy to obczaić. Może mogłem Jackowi powiedzieć wcześniej, ale mam nadzieję, że się nie obrazi. Nie obrazisz się, nie?
Może ja bym nie wsiadł do samochodu, ja nie chcę takich rzeczy przeżywać. Mam dobre życie, godne z Life of Luxury przed komputerem, a wy mnie wyciągacie z domu do jakichś chorych akcji, Miki. Nie wiadomo, czy w ogóle przypadkiem nie odkryjemy jakiejś osoby, która zaginęła i tak dalej. Przystanek autobusowy tu jest. Tu ludzi kradną z przystanku autobusowego.
Oj tam, oj tam, nie dramatyzuj już, chłopie, o co ci chodzi w ogóle?
Tablica z ogłoszeniami, proszę, popatrz. O, tam są ogłoszenia o zaginionych osobach.
No.
Przecież źle zjechałem w ogóle. Patrz na to. I jest kamień jeszcze po prawej.
Uhu. Ej, widzę, podał sztosa, no to mi się podoba. To naprawdę dobrze wygląda. Obiecująco bym powiedział.
To wygląda strasznie, nawet jak na dacie, jak się nie przejmuję, to boję się, że tu zahaczę czymś. Ty, nie, nie wjeżdżam, nie wjeżdżam.
Ej, ale ogólnie mamy... Ty, nie, nie wjedziemy tu w ogóle.
Nie wjeżdżam.
Musimy iść na piechotę, ale w ogóle mamy farta z pogodą, bo przyznam szczerze, jakbyśmy byli tutaj w nocy i byłoby ciemno, nie ciula bym się tam nie pakował, nie ma takiej opcji.
Ej, skoro ja i tak muszę to robić razem z tobą, widzowie, zostawcie pięć tysięcy łapek w górę i wrócimy tu w nocy przez to, że Miki się obsrał, bo ja już się boję. A ja wiem, że on se, on na razie jest zadowolony, odcinki, łapki w górę, widz mu podesłał, zajebiście kontentowo. Wrócisz tu w nocy, ci obiecuję. pięć tysięcy.
No, pięć tysięcy łapek może mnie przekona. Zostawiacie w tym momencie, my się zbieramy i idziemy tam.
To jest straszne, to jest straszne, jeszcze samochody tu jadą i ludzie zagi, zagi, zaginują, zagi, zagi... Ludzie giną!
No ludzie tu giną po prostu, lecimy. Z jednej strony przyznam szczerze, trochę się boję tego miejsca, bo jeszcze to, co widz napisał, to w ogóle przerasta mnie trochę, ale z drugiej strony mega mnie ciekawi, co tam będzie, a jeszcze są Jacka, więc się nie boję, bo w razie czego mnie chłop obroni. Takie jest założenie.
Chciałbyś, żebym cię obronił. Ja tu jestem zestrachany, ja nie wiem, co tu się dzieje i Dacia tu nie wjeżdża. Co oznacza, że mnie tu nie powinno w ogóle być.
Ej, właśnie, że daszek gdzieś nie zjeżdża, to jest znak, to jest znak, że to faktycznie się nie ma co zapuszczać, ale jestem ciekawy, co tutaj spotkamy, jak myślisz, co to w ogóle będzie, co?
No, psy, które szczekają dupą. Najgorsze jest to, że tą drogą widać, że ktoś wjeżdża i to wielkim suwem. Pokaż te ślady w ogóle, patrzcie, jakie kolejne tu są.
Ej, bez kitu taki, to nie mógł być mały samochód, to nie może ktoś se kładem wjechał czy coś, tylko naprawdę dużym suwem, tak na tą sprawę.
Tu już, tu już mógłby być trup, bo zobaczcie, ile much lata w jednej kałuży.
Uuu.
To wszystko śmierdzi w ogóle to bagno, jakbyśmy na jakimś klocu stali.
Tak.
O, poczekaj chwilę, tak?
Co?
Ja...
Człowieku, nawet nie weszliśmy tu, a widz już miał rację, patrzcie.
No. Co? Co to jest?
To jest od buta albo coś.
Co? A, że podeszwa!
Tak, zostawiam ją w wodzie. <laughs> Ktoś tu zgubił laćka po prostu, jak szedł.
Albo ktoś po prostu mega stąd uciekał do tego stopnia, że aż mu buty wywaliło go z butów po prostu. Ej, ale chyba idziemy dalej, no nie?
Niby tak, ale czy w tej historii było coś jeszcze niebezpiecznego?
Oj, tam, że niebezpiecznego, słuchaj tego! Były próby, policja, drony, ukryte kamery, wszystko co mogli wymyślić, żeby przyłapać kogokolwiek na gorącym uczynku, ale za każdym razem nic. Albo sprzęt przestawał działać, albo nagrania po prostu znikały. Ludzie mówili o zakłóceniach, o braku sygnału, o tym, że las nie pozwala patrzeć. Jakby sam wybierał, kto może wejść i wyjść, a kto zostanie.
Człowieku, czy ty jesteś normalny? Ja wracam do samochodu. Słyszeliście to, co się tu dzieje, prawda?
Ej, nie, no nie wracaj, chłopie, no wiedziałem, że jak ci to powiem w samochodzie, to tutaj nie wysiądziemy, ale mnie to bardzo ciekawi po prostu, no jestem ciekawy tych miejsc, także no chcę je po prostu sprawdzić, no co ci się nie podoba?
To jest las morderców, tu nawet głośno nie można mówić. Ja się dziwię, że tu w ogóle ptaki śpiewają. Chodźmy do samochodu.
Nie, nie chodźmy do samochodu, Jack, no na spokojnie, chodź, ale to jest chillowa droga, no patrz, przecież tutaj nic nie ma nawet, chodź, przejdziemy się kawałeczek, sprawdzimy co i jak i dopiero wtedy ewentualnie.
Nie żartuję, chodźmy, ale mówię serio. Las zabójstw to nie jest las wakacji, to jest gdzieś, gdzie ludzi zabijają i nie wiadomo, czy nożem rzucą z tamtego krzaku, zobacz. Tam może ktoś stać. Albo na przykład strzelą do nas.
Nie, co ty opowiadasz, to będzie strzał, przecież to jest przy drodze, to nie jest wcale jakoś nie wiadomo gdzie, plus tutaj nikogo nie ma, no przecież widzielibyśmy, jakby ktoś tu był w tych drzew, w tych krzakach, chłopie, nie panikuj, no.
Dupę byśmy widzieli! Czy wy na kamerze widzicie cokolwiek w tych krzakach?
No widzowie, jak coś widzicie, to napiszcie, mi się nie wydaje, ale no...
I tu są, patrz, ktoś tu je.
Co je?
Patrz, zanim pójdziemy, zobaczcie, tu patrz, o, o, o.
Co to jest?
No nie wiem, czy to dobre, w sensie nie wiem, czy to w ogóle...
No do jedzenia raczej nie dobre, ale no...
Patrzcie na to, las morderstw, dużo jedzenia, jakieś ubrania i wielki worek foliowy.
Ej.
Ej, pod nim jest siatka, patrz.
Co ty mówisz?
Tu, patrzcie.
Co? Tam jest coś zakopane?
Pod tym... Jest schowana siatka z czymś, no.
Ej nie, zostaw to, zostaw to.
Ej, zostawiam to, jeszcze butelka z czymś w środku.
Nie, Łukasz, nie ma co w ogóle tego zostawiać.
A to co to jest za falafel? Ty, golarka jest czyjaś. Tu, patrzcie.
A to śmieci ktoś wywala, chłopie.
To nie są śmiecie, to są czyjeś rzeczy.
Zostaw to, mówię ci, zostaw to, tak będzie dla nas wszystkich lepiej. Chodź, przejdziemy się jeszcze tą dróżką kawałek. Ej, coś tam widzę w ogóle. Chodź, przejdziemy się tu jeszcze kawałek, chodź.
Ja wracam do samochodu, no nawet widzowie z łapkami nie pomogą. Weźcie, zostawcie te łapki, bo ja naprawdę... Ja dostanę kociokwiku z jego odcinkami. No patrz, się zablokował. Patrz, jaki on dumny jest.
No ale to będzie super, będzie fajna przygoda, odkryjemy coś ciekawego, jakieś fajne miejsce i na spokojnie, ładna pogoda jest, nic nam się nie może wydarzyć, nic się nie może stać. Chodź, stary, no nie gadaj.
Masz farta, masz dwie minuty na przekonanie mnie. O!
No patrz, mistrzu, tam widzę, że coś jest na drzewie, pewnie jakaś informacja turystyczna, wiesz, jakiś szlak tu jest czy coś takiego, więc jesteśmy już blisko.
Szlak to nas trafi zaraz, jak zobaczcie, po czym my mamy chodzić.
No.
A ja się trzymam drzewa, patrzcie, tak?
I spada w dół. I tak? I spada w dół. To jest glina. Z tego się naczynia robi, a nie chodzi po tym. Ej, patrz!
Co?
Patrz, co znalazłem kolejnego.
Chłopie, weź te śmieci przestań kolekcjonować.
O!
Fuj, jak to obrzydliwe jest.
Nie kolekcjonuję, tylko szukam po prostu kota w worku, a raczej człowieka w worku.
Ej!
O fu. Czerwone mrówki!
Jakie są robaki jeszcze w tym?
Tu są czerwone mrówy, zobacz, nagraj, jest bliska. Dawno nie widziałem.
Bez kitu.
W pizdu gryzą widzowie, uwaga na nie.
Tak.
Zdecydowanie, jeżeli nie chcecie zostać ugryzieni przez czerwone mrówki, skoro ja mam to być, to wy musicie zostawić łapkę w górę i nie żartuję akurat.
Dobrze powiedziane. Ja szczerze chciałem wejść tutaj i zobaczyć, co się będzie znajdowało w tym worku, ale jak są te mrówki, to mnie pogryzie. Po co ja tam mam wchodzić? Nie będę tam właził.
Nie ma szans, ja nawet nie podkładam ręki. Widzowie, jak zostawią łapki, to wrócę tu i dam się ugryźć czerwonej mrówce, ale...
Ewentualnie... Ty, weź się obróć.
O kurde, co jest?
Ej, to nie wygląda jakaś informacja turystyczna, tylko... Co to jest? Co to jest?
Ej, jest napisane zaginiony.
Co?
No ja ci mówiłem, że to jest posrane, żeby tu przyjeżdżać.
Ej, ale to jest zwykłe ogłoszenie, że ktoś zaginął i to jeszcze
Zwykłe? Zobacz, jak wygląda ta osoba.
rok temu, ale no właśnie, ktoś jakby coś tu dorysował w ogóle, ale przecież takich rzeczy się nie informuje w lesie, przecież takich kartek nie ma.
O kurde, ty.
Ty! Ej, tego jest więcej! Co jest?
Katarzyna. Ej, też zaginęła.
dwadzieścia lat. Ktokolwiek widział? Pociąg, pociągiem jechało do Wrocławia, ale to Wrocław jest strasznie daleko stąd w ogóle.
Metr osiemdziesiąt cztery ma mojego wzrostu jest. To byśmy ją widzieli od, od razu. Co jest?
Ale czemu te informacje są tutaj? I patrz! To jest sprawa z dwa tysiące jedenastego roku, a ta tutaj to była z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc to jest świeża sprawa, a to jest już mega stara.
A to jest stara.
Czyli tutaj...
Ej, ale patrz, on jest skreślony, jest zamazany cały, a to jest znak zapytania.
Ej. No.
Dlaczego tak jest? I w ogóle, czy jest więcej takich kartek?
Tak. Chyba jest ich więcej, ale... Chyba muszę tobie, Jacku, i tobie, widzu, coś jeszcze powiedzieć. Ci, którzy wiedzą o tym miejscu, przyjeżdżają po zmroku i nie zostawiają śladów, poza jednym. Każde ciało, które tam spoczywa, zakopane jest czymś jeszcze, z kartką, na niej imię, data urodzenia i czasem kilka słów. Nie wiadomo, po co to robią. Może z szacunku, może z dumy, może by się pochwalić, a może to ostrzeżenie, że to nie koniec, że będzie kolejna kartka i kolejna, dopóki ten las istnieje. No jest to niesamowicie mocna historia, przyznam szczerze, wcześniej nie słyszałem, że jest tutaj aż tak ostro, ale Jack idzie dalej, więc chyba jest dobrze, no nie?
Człowieku, oni te ciała samochodem rozwozili tutaj. Nie ma innej opcji.
Grunt, że póki co nikogo nie spotkaliśmy. Póki co widzimy tylko ślady i nic nam jeszcze nie zagraża. Kurde, co... Co jest? Ej! Halo? Halo? Ej, nie, no, wydawało mi się. Chodźmy jeszcze kawałek dalej. I w ogóle dlaczego ta kartka jest do góry nogami? W sensie to powinno być, no rozumiecie widzowie, obrócone. I też...
Do góry nogami to jest twoje życie ogólnie. Czy ty wiesz, co my w ogóle robimy?
Co? No, idziemy na wycieczkę.
Powiedziałeś, że jest jakieś zakopane ciało. Nie jedno, nie dwa. Myślisz, że ślady samochodu skąd się wzięły? I jaki samochód jeździ tędy? Tylko jeepy.
No, ktoś na wycieczkę po prostu tu przyjechał. Nie panikuj, to jest zwykły, normalny las, tak?
Tylko że ślady są świeże!
No, No i co?
Padał deszcz niedawno, to, że ktoś został tu przywieziony, patrz ile ogłoszeń jest tutaj i czemu nikt nie wie o tym miejscu?
Ej, ale w ogóle mi się wydaje, że to jest mega dziwne, że ktoś wiesza ogłoszenie osób zaginionych w lesie. Przecież to się wiesza, nie wiem, na rynku, gdzie na jakiejś tablicy ogłoszeniowej, a nie w lesie, gdzie tu mało kto zagląda, nie?
To jest bardziej jak taka nagroda dla tej osoby, która to robi po prostu. Ona se odznacza, kogo już zabiła, kogo nie ma.
Ej, no nie, no co ty mówisz, to nie może być prawda, chłopie, o czym ty w ogóle opowiadasz?
Ja to już dawno chciałem do samochodu wrócić i mieć w dupie ten cały odcinek, ale ty ciągniesz dalej temat, żebyśmy szli. I tam są kolejne kartki w ogóle.
Co ty? Dalej są?
No są kolejne, no właśnie.
Ej, tu jest faktycznie! To by się zgadzało.
No, a o co chodzi w ogóle z tą dziewczyną?
Ej, my się chcemy... Ej, to miała czterdzieści siedem lat, więc też...
dwa tysiące dziewiętnasty rok. Mieliśmy jedenasty, dziewiętnasty, dwudziesty czwarty.
Tak. Ej, czyli one w ogóle jakoś nie są chyba ze sobą powiązane, bo są różne płcie, różne miejsca też w Polsce, więc to bardzo dziwne, ale co to, że wszystkie zbrodnie by się kończyły w tym miejscu? W ogóle mi się to nie klei, ja bym w to nie wierzył totalnie.
To się nie klei, ale jednocześnie każda data jest inna, każdy rok jest inny.
Ten.
Pytanie, jak długa jest ta droga?
No, póki co jeszcze mamy kawałek przed sobą, ale faktycznie, i tu jest już kolejne, zobacz. Tylko...
O!
Co?
Ej, coraz straszniejsze są te zdjęcia. dwa tysiące dwudziesty rok.
dwudziesty rok. Tak.
Znowu nie ma tego roku nigdzie indziej.
Czyli faktycznie te jakby daty się kompletnie nie pokrywają. Kompletnie.
jedenasty, dziewiąty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy rok. Wszystko jest osobno zupełnie.
Tak, totalnie ze sobą nie łączy. Nie wiem, w ogóle nie rozumiem, o co tutaj chodzi, ale ta kartka, jako jedyna, jest powieszona w drugą stronę, bo wszystkie inne były jakby, wiesz, tak jakśmy wchodzili, a ta jest właśnie w drugą stronę, tak jakby ktoś schodząc?
Drugą. Tak. I w ogóle co jest na końcu tej drogi? To jest pytanie.
Nie mam pojęcia, ale już widzę, o nie! O nie, i... Ty patrz! To jest w ogóle...
Starsza kobieta.
Z policji w ogóle to jest szukane, jakby z policji jest to ogłoszenie w ogóle.
siedemnasty rok znowu nie łączy się z innymi.
Tak, no faktycznie.
Jaka drobna babka, sto sześćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt kilo wagi. pięćdziesiąt kilo wagi, ja ważę sto dziesięć.
Ej nie, to jest, to jest przesrane. Ja nie wiem, Jack, czy w tej sytuacji faktycznie nie powinniśmy wracać do samochodu, bo to totalnie nie jest nasza sprawa, ja bym się w to w ogóle nie mieszał.
Jeżeli kogoś zobaczymy, możemy zadzwonić na dziewięć dziewięć siedem i to Komenda Powiatowa Policji w Ostrowie Wielkopolskim napisała i dała to ogłoszenie. To wszystko jest...
Ej, ale w Ostrowie Wielkopolskim przecież to jest drugi koniec Polski, my jesteśmy w Nowym Sączu, na samym południu, na samym dole. Skąd tutaj się wzięły te informacje?
I dla... Bo gdzieś te osoby muszą być. Ja nie wiem w ogóle, czemu tu są wszystkie ogłoszenia o zaginionych osobach w jednym miejscu? Czemu ktoś to dał do tego lasu?
Ej, faktycznie, może tylko my się zainteresowaliśmy całą sprawą. Coś może być na rzeczy, faktycznie, no.
No bo patrzcie, ile osób jest zaginionych w przeciągu jednego roku na przykład. To nie jest ilość pięciu osób. To jest pewnie dużo więcej. I to są ogłoszenia z różnych lat w ogóle.
Dwa ogłoszenia teraz?
dwutysięczny rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, zamazane, znak zapytania. Najpierw był znak zapytania, potem zamazane.
Ej, czekaj, teraz coś skumałem, patrz. Jest druga osoba z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i tamta miała X-a, a ta ma pytajnik.
No.
Czyli, czyli te same osoby z tego samego roku, jakby, wiesz, osoba nie jest w stanie złapać tej samej osoby z tego samego roku.
I potem i zamazane jeszcze. Czyli każdy rok ma inną osobę.
Nie wiem, ja nie wiem w ogóle, o czym my gadamy, ale... Ej, słyszałeś to? Słyszałeś?
Ej, ktoś chodzi po tym lesie. Weź tam w górę zobacz.
Jezu, że tu się wywalę zaraz. O kurde, o kurde, o kurde, chłopie.
Dobra, kamerę na siebie.
Ej, ja to na bank słyszałem, jestem przekonany, teraz jestem przekonany, że nie jesteśmy tu sami. Ej, to coś jest. Co jest? O nie. Jack, cicho. Jack, cicho. O nie. Tylko nie to. Poszedł, poszedł, idzie, idzie. Uff, całe szczęście mnie nie widział. Ale to wyglądało mega, mega źle. To był jakiś kościół normalnie. Przebrany z jakąś maską czy coś. Ej, czyli faktycznie, nie kłamałem, nie jesteśmy tu sami. Jack! Jack! Co? Tutaj był typ. Dosłownie przyszedł przed chwilą. Byłeś tak głośno, że mam nadzieję, że cię nie usłyszał.
Ja głośno, ja słyszałem krzyk stamtąd, już drugi.
To nie był krzyk, to był jakiś dziwny pisk czy coś takiego. Ja muszę iść do ciebie, bo ja nie chcę zostać już ani sekundy dłużej, więc zwalam do ciebie.
To skoro typ chodzi w lesie, a miał jakieś ubranie chociaż na sobie?
Tak, ale jakiś płaszcz, chyba jakiś szary czy coś takiego, nie widziałem dobrze.
Co?
Ale z twarzy był mega, mega dziwny, naprawdę.
Czemu ktoś w ogóle w tym lesie jest? To jest po pierwsze.
Nie wiem, ale ciszej bądź, chłopie. Bo ej, to jest, takiej kartki jeszcze nie było. Weź, zobacz na to. Zobacz na to, tu jest w ogóle dużo zdjęć.
Ile zdjęć.
Ej, i niektóre są w ogóle jakby jeszcze nie odiksowane. Widzisz?
I są znaki zapytania i napisane M K.
Tak.
Czyli, o kurde, tu ile osób.
Ej, a co jeżeli to jest jakiś płatny zabójca czy ktoś taki, który po prostu dostaje zlecenia i ma jeszcze, wiesz, zlecenia na ludzi, których nawet nie wie, jak wyglądają po prostu, stąd te znaki zapytania, bo nie ma ich zdjęcia jeszcze.
Ale powiem ci jedno, trzeba tu zostawić kiedyś kamerę. pięć tysięcy łapek u widzów, zostawiamy kamerę na noc i zobaczymy, czy ktoś tędy chodzi. Zostawimy na trzy cztery dni kamerę.
Dobra, dobra. Ja jestem przekonany, że na tym materiale będzie dużo mega mocnych kwestii, więc ja bym tę łapkę zostawił.
No. No, żeby to się rozwijało.
Ale na pewno idziemy dalej? Jesteś przekonany?
Lepiej teraz niż w nocy, serio mówię. A teraz ty nie wrócisz do fury, bo mi kazałeś tu być.
Dobra. Okej, okej, dobra. Chodźmy jeszcze kawałek, bo widzę kolejną kartkę, ale co, będziemy tak wszystkie kartki przeglądali? Patrz, ile tego jest w ogóle! Zobacz, jak to wszystko tutaj widać.
Ja, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu. Wszędzie! To jest droga zaginionych osób, las zaginionych osób.
Czyli widz nie kłamał faktycznie, ale to mnie zdecydowanie przerasta. Szczerze nie spodziewałem się aż tak dużej skali. Bez kitu, to już jest przegięcie po całości. Ej, ale ogólnie to jest albo jakaś grupa, albo jakiś jeden typ, co działa na terenie całej Polski, porywa i nawet nie chce wiedzieć, co jeszcze robi z tymi ludźmi. I to wszystko wygląda fest, fest źle. Dodatkowo mam jakieś ślady walki, no tu jest krew zdecydowanie, no nie?
Tu też jest, zobacz, patrz.
I to taka kałuża, ej, przewrócone, przewrócone drzewo jeszcze. Nie, to wygląda mega, mega źle. Miałeś rację.
Jest kawałek w ogóle na tym.
Kawałek, chłopie, co jakieś ubrania po... Patrz, to jeszcze w ogóle jakby ściekało przed chwilą, widzisz, jakie to jest świeże?
O, fuck.
Ej, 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 ale skoro to jest świeże, to czy...
O, o.
Miejmy nadzieję, że to nie jedzie tutaj, po pierwsze, a po drugie, skoro to jest świeże, to czy to się nie wydarzyło wszystko przed chwilą? I faktycznie nie jesteśmy tu sami? I faktycznie coś teraz się tutaj dzieje, odbywa? Co jeżeli znaleźliśmy się w niewłaściwym miejscu, o nieodpowiednim czasie po prostu?
I to przez widza, bo ty chciałeś? To jest dobre pytanie, stary, tu jest świeża krew. O kurde.
Ej, a pamiętasz, jak ci mówiłem o tym gościu, co tutaj przechodził?
No. Gdzie on jest?
Co jak on nas cały czas obserwuje i za nami chodzi cały czas? Ale nic nie słyszę od tego czasu. Wcześniej słyszeliśmy piski, słyszeliśmy jakieś dziwne dźwięki, a teraz tylko i wyłącznie ptaki, więc jakby wszystko było normalnie, jakbyśmy po prostu byli w lesie.
Mi się wydaje, że ta osoba chce, żebyśmy to wszystko znaleźli. To nie jest tak, że ona się ukrywa. Ona chce, żebyśmy to znaleźli. Czuje się winna po morderstwach albo chce. Stary, dla psychopatów, przynajmniej jak oglądałem filmy czy dokumenty, psychopaci w pewnym momencie swojego życia muszą poczuć laury, muszą poczuć, że od ktoś ich przyłapał, bo inaczej nie ma sensu, bo nikt nie wie, kim są, a im chodzi o rozpoznawalność.
Czyli to jest taka jakby jego aleja jakaś taka, którą sobie udekorował swoimi laurami, jak to nazwałeś, swoimi trofeami? No nie no, przecież to jest jakiś powalony na czaszkę w ogóle. Co my tu robimy jeszcze, chłopie? Weźmy to.
On jest dumny z tego właśnie i chodzi po lesie i sprawdza reakcję ludzi.
Ale ja nie jestem...
Co jeżeli to nie był widz, który ci napisał? Każdy może na Instagramie napisać, podszyć pod, pod jakieś dziecko pod ten. To może wcale nie być widz.
Czyli ten morderca napisał do mnie po prostu i chciał się tym wszystkim pochwalić?
Bezpośrednio.
Chciał, żebyśmy to udokumentowali po prostu, to jest powalone.
Tak, tak, tak.
Nie, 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 nie. W takiej sytuacji ten film na pewno nie może wlecieć. W takim razie, jeżeli tutaj tylko i wyłącznie o to chodziło, kasujemy ten film w tym momencie. Nie może się po prostu pojawić coś takiego. Nie wspieramy takich kwestii absolutnie, nie?
Ej, dobra, chodźmy szybciej dalej, bo jak się ściemni, to będzie po nas.
Łukasz, nie tak szybko, no daj mi chłopie chwilę, no przecież ledwo co mogę dogonić, ty człowieku. Co ty znowu znalazłeś?
Człowieku, patrz, zaginiona, jakieś dziecko małe, zero lat? To nawet roku nie miało?
Co? W dniu zaginięcia miała zero lat? Ej, czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem.
To jest najstraszniejsze ogłoszenie ze wszystkich. To, patrz, patrzcie widzowie, dalej, tu, tu, tam są jeszcze ogłoszenia. Tu nic nie widać. Miała mało lat. Nie wiadomo co o jej losie. Można zeskanować Q R-a nawet?
Ej, te postacie, w sensie te zaginione osoby są coraz młodsze, co mnie naprawdę, naprawdę przeraża. Widziałeś? Widzisz to w ogóle? To wygląda jak jakiś taki, nie wiem, schron, czy jakiś, jakiś szałas?
Ej, szałas.
Coś takiego? Ej, może tutaj coś będzie, co?
Ej, jest. Weź tam zobacz, leć do środka.
O, dobra.
Wchodzimy razem w sumie, dawaj. O kurde. Uff. Tak delikatnie do tyłu. Jak tu się ciężko wchodzi. Ej, to nie są tereny dla normalnych ludzi.
Ej. Nie, i to na bank zostało zbudowane przez człowieka. Coś takiego nie mogło po prostu tutaj tak wylądować, tak z czapy.
Tak se siedział?
Ej, a co jeżeli on od początku siedział i nas obserwował stąd? Patrz, jaki to jest dobry kamuflaż tutaj. Maskowanie takie, że niciula byśmy go nie widzieli.
A weź zobacz z dołu, czy mnie widać. Jak się...
Zobacz, szedłem tutaj niżej. Dajcie znaka, czy według was tej Jacka widać, czy nie. Napiszcie teraz koniecznie w komentarzu. Według mnie nie widać totalnie, ale zdaje się na was. Napiszcie, czy go widzicie, czy nie. To miejsce jest naprawdę mocne.
Widzisz? Niezła kampa, co nie?
Niezła kampa. O nie.
Ej!
Co?
Co się stało w ogóle u ciebie?
Da, ty, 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 ty zacznij, no.
Tam wysoko jest ogłoszenie jedno.
Co?
No, czekaj, biegnę.
Dobra, idę. Co ty tu masz?
Patrz.
Co znalazłeś?
To też już było. Była już ta laska.
Co? Czyli te ogłoszenia się po, po, ponawiają w sensie?
To jest jedyne, które się ponowiło, o ile się nie mylę. Jedyne.
Ale ja aż tak szczerze nie sprawdzałem tego aż tak dokładnie, więc nie wiem, o co chodzi w ogóle. Ej, to coś jest przy drodze, widzisz to?
Patrz, ile śmieci, siatka. Tam. Zejdźmy na dół. Nieważne jest to ogłoszenie kompletnie, zejdźmy na dół.
Tak jest.
Miki.
Co?
Tam leży siatka.
No?
I ogłoszenia tu są. Cztery, patrz. Tu jest najwięcej ogłoszeń ze wszystkich.
Ej, ale tych ogłoszeń jest coraz, coraz to więcej, przecież wcześniej to było jedno na drzewie, szliśmy z pięć minut i było dalej, a teraz te ogłoszenia są normalnie co chwilę przecież.
Patrz. To jest zupełnie inne.
Nie. Nie chcę nawet na to patrzeć. Nie chcę nawet na to patrzeć, już mam dość tych ogłoszeń.
Patrz.
To jest jakaś przesada. Co to jest?
Co to jest?
Co?
jedenaście lat miała!
O nie.
Czarne spodnie, okulary duże czarne, czarna bluzka z białymi paskami, czarna opaska na głowie, czarne buty. Widać, że lubiła kolory, zdecydowanie.
Czekaj, muszę się trochę uspokoić, bo nie, nie, nie. Nie, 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 to tak nie może.
Ej, to się chciałem, żebyśmy znaleźli to kapie.
To jest w ogóle całe zakrwawione.
Rób, w sensie całość nagrywaj, bo jeżeli byśmy na policję wlecieli, to od razu musimy mieć dowód cały, że weszliśmy tu i znaleźliśmy to. Nie przerywaj w ogóle kamery teraz.
Ej, w sumie to jest do, dobrze, że to nagrywamy wszystko, przynajmniej mamy dowód na to, że my faktycznie nie wiedzieliśmy o niczym i faktycznie to wszystko odkryliśmy. Faktycznie dzięki temu to będzie zapisane, ale no nie. Nie wiem, co to w ogóle jest.
Tylko nie ma tu zakopanego żadnego ciała i znaleźliśmy tylko to. Ej, to jest jedyny dowód, musimy zabrać tą siatkę.
Ja wiem, zgadzam się z tą, Łukasz, ale z drugiej strony nie mamy też dowodów, żeby powiedzieć, że żadne ciało tu nie jest zakopane. Bo to jest las! Tu wszędzie coś może być zakopane, rozkopane. Chłopie, tu wszędzie! Każde to ogłoszenie, pod każdym ogłoszeniem może coś być przecież.
Lepiej, żeby ktoś znalazł to teraz, niż żeby kolejne osoby były zaginione.
Nie, to się w stu procentach zgadzam. Jestem jak najbardziej za. Myślę, że brać tą siatkę? Serio?
Czekaj, spojrzę do środka. Zaraz się pożygam.
Nie, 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 nie.
Zaraz się kur... pożygam na tym odcinku, poczekaj.
Nie, chłopie, ja też widziałem, że to... Fatalnie to wy...
O kurwa, jest twarz.
Jezu. No.
To jest normalnie twarz w środku. Przejebane, jest twarz. Jest normalnie morda cała. Przejebane, Miki, serio. Przejebane.
Chodźmy, błagam cię, chodźmy stąd jak najszybciej. Już nic tu po nas, naprawdę.
To zostawił głowę i tylko dlatego, żebyśmy ją znaleźli. Zaraz się zżygam. Ja...
Nie, nie ma opcji, Łukasz, chodźmy stąd jak najszybciej, ja cię błagam, to nie ma co w ogóle tego ruszać, nie ma co tego tykać w ogóle. Ale z drugiej, ej, ale z...
To jest nasz jedyny dowód.
To jest nasz jedyny dowód, no.
Ja się pożygam serio.
No dobra, jak...
Może na kiju jakimś czy coś. Weź to.
Dobra, ale już błagam cię, mam to, ale chodź jak najszybciej do auta, co?
Przejeb... stary. Do samochodu, tylko dzwonię od razu.
Przewalone, nie.
Daj mi telefon.
Dobra, już ci daję, stary, ale...
Nie do...
Nie, dobra, nie będę ci tego dawał.
Daj kamerę i daj mi telefon, zadzwonię od razu na policję.
Dzwoń chłop w tej chwili, chłopie, masz. Nie, Łukasz, ale serio, już nie robię żartów, naprawdę zadzwoń, naprawdę.
Proszę czekać na przeniesienie się do
No.
Dzień dobry, witam serdecznie. Znaleźliśmy y, siatkę, w której jest głowa ludzka w lesie. Dziękuję bardzo w takim razie. O, jadą tutaj, Miki. Mamy najbardziej dzień w historii właśnie.
Ej, serio, ale co z tego, że tutaj jadą? Co my teraz mamy zrobić? Mamy tu czekać na nich? Przecież to bez sensu.
Tak. Wziąć tą siatkę, iść do samochodu i zostawić jako jedyny dowód, serio.
Przecież beznadziejny pomysł, chłopie, co będziemy... Jezu, widzowie, jak tylko to nie... A! Jezu! A! A! Zostaw! Zostaw! A! Jezu! A! Co jest? Co się stało w ogóle? O co chodzi? Łukasz! Co się z tą dzieje? Chłopie! Łukasz, dawaj, uciekamy, chłopie!
Ła! Co? Gdzie jest siatka?
Jaka siatka? W dupie mam tą siatkę, uciekajmy! Tutaj ktoś był zdecydowanie!
Co to jest? Mówiłeś, że jest do samochodu!
Szybko do samochodu!
Szybko!
Widzu, a ty w tym momencie zostaw kończę suba i łapkę w górę pod tym filmem. Widzimy się w kolejnym strzale.